Dzień dobry, witam wszystkich ponownie. Dzisiaj robię chleb. Bardzo prosty, tani i bardzo smaczny. Dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, jak zrobić prosty chleb, no to jest odpowiednie wideo. Także ja, to jest tak naprawdę proste, że się dziwię, że ludzie kupują chleb w sklepach. Ja chleba to chyba nie kupiłem już ponad dwadzieścia lat. Proste, łatwe, przyjemne i smaczne. Co tutaj mamy? To jest chleb na jogurcie. Mam tutaj osiemset gramów pszennej mąki. Może być pół kilograma pszennej mąki i trzysta gramów żytniej. Ale że w Meksyku o żytnią mąkę jest trudno, to robię wszystko z pszennej. Tutaj mam piętnaście gramów suchych drożdży, a może być trzydzieści gramów drożdży świeżych. Dwie łyżeczki soli. I tutaj mam pół litra jogurtu. Jogurt bez cukru, jogurt naturalny, bez cukru. I do tego pół litra dodaję jedną łyżkę miodu. Podgrzewam do około trzydziestu stopni, żeby ten miód się rozpuścił. No i do tego lekko podgrzanego, yy, trzeba sprawdzić, dobrze, nie jest za gorący. Do tego lekko podgrzanego jogurtu wsypuję te drożdże, żeby one się obudziły trochę. No. Także to jest, lekko zamieszamy. Sól wsypujemy do mąki. Można dosypać sezamu, można dosypać maku, um, zioł, e, przepraszam, nasiona lnu. Yy, jak komuś pasuje, to może dosypać trochę suchego, sproszkowanego czosnku albo cebuli, jakichś ziół. No to już są bardzo takie indywidualne e, sprawy. Ja w tej chwili robię zwykły, prosty, bez żadnych dodatków. Także sól mamy. Dolewam tylko ten jogurt.
I to właściwie wszystko. Trzeba to rozrobić i, e, i odstawić. Teraz jak to będę rozrabiał, no to zatrzymam wideo na chwilę, bo to trochę jest e, e, nudne. O, ciasto już jest wyrobione. Tak wygląda. To zajmuje około dziesięć minut. E, gęstość ciasta powinna być mniej więcej taka podobna do gęstości ciała ludzkiego. Tak powinno się czuć mniej więcej jak własną rękę. Jeżeli jest trochę za rzadkie, to dodać ciut mąki. Jeżeli jest za gęste, można troszeczkę dolać wody. I to jest wszystko. W tej chwili to ciasto tak wyrobione przykrywamy na godzinę, aby urosło i nabrało e, podwójnego rozmiaru. Teraz zapewne niektórzy z Was komentują, że nie mogą takiego chleba jeść, bo on ma gluten, bo to, bo tamto. Aj. Oczywiście jest bardzo mały procent ludzi, którzy mają nietolerancję na gluten. To jest bardzo, bardzo mały procent. Ale ja osobiście wierzę, że ta cała propaganda antyglutenowa to jest jeden wielki bałach po to, żeby od ludzi wyciągnąć szmalu za te produkty. Bo ja chemikiem nie jestem, ale jestem przekonany, to nie trzeba być chemikiem, to wystarczy obserwować, że to nie gluten daje ludziom niestrawności, tylko te dodatkowe produkty, o których nie wiemy, które wrzucają do chleba podczas tej przemysłowej produkcji. Bo to jest niemożliwe, żeby chleb normalny w plastikowej torebce przetrwał parę tygodni na półce i nadal był świeży. Tam muszą być jakieś chemiczne dodatki, jakieś stabilizatory, czort wie co oni tam wkładają, żeby ten chleb tyle wytrzymał na półkach. Ja pamiętam, że chleb normalny ze sklepu po trzech dniach robił się czerstwy, a po pięciu miał już ee, pleśń. I tak to jest. Także ja jeszcze raz powtarzam, nie, jestem przekonany, że to nie jest gluten, tylko że to jest e, Ta chemia, którą do, dorzucają do tych chlebów, żeby one długo na półce trwały. Ja sam, ja nie kupuję chleba w sklepie, ale czasami jak jem coś na mieście, no to oni tam dodają chlebek taki właśnie z fabryki. I mimo, że jestem odporny na problemy żołądkowe, to zawsze po tym mam taką, taki niesmak, taką niestrawność czasami się odbija, to nie... I to jest przyczyna chleba. Tego chleba przemysłowego z masą różnych chemii. Także ja wszystkim radzę, róbcie sobie w domu, spokojnie. Najlepiej to jak mąkę jeszcze byście kupili gdzieś prosto z młyna, bez żadnych dodatków, bez żadnych uzdatniaczy. A jak on znowu taki piękny i yy, rumienny nie wyrośnie, rumiany nie wyrośnie, to też jest nic, nic w tym złego. Najważniejsze, żeby był zdrowy i dobrze smakował. Także teraz poczekamy godzinkę, jak on się, yy, jak on urośnie i zobaczymy się wkrótce, jak będziemy go przygotowywać do pieca. Ciasto już ładnie wyrosło. Teraz podsypiemy trochę mąką na stół albo na stolnicę, to ma. Przerzucamy ciasto i trochę jeszcze wyrabiamy, rozciągając je. Takie rozciąganie pomaga w pracy glutenu i ciasto i chleb później jest, ładnie rośnie. Można parę razy mu przyłożyć, żeby się napowietrzyło. Pięścią, jak ktoś woli. I trzeba tak to wyrabiać, żeby nie lepiło się do, do rąk. Niedużo. No i później zrobić bardzo ładną taką kulkę. Zawinąć wszystko na spód.
Bardzo ładna kulka. Lekko też posypię mąki, do, żeby się nie przykleiło. I z powrotem przykrywamy na dwadzieścia minut. W tym czasie podgrzewamy piec na dwieście stopni razem z naczyniem żaroodpornym z pokrywką o pojemności pięciu litrów. Jak to się wszystko nagrzeje, to oczywiście wyjmujemy naczynie yy, ostrożnie, żeby się nie poparzyć. I wkładamy chlebek. Zaraz, jak to się wszystko nagrzeje, to wrócę i dalej pokażę. No, piec już nagrzany. Chlebek wyrósł już. I teraz wyjmujemy garnek. Bardzo ostrożnie, bo garnek jest gorący. Zamykamy piec, żeby trzymał temperaturę. Pokrywkę założyłem odwrotnie. Okay. Teraz spokojnie przekładamy chlebek i nacinamy go w kratkę. To można zrobić żyletką, ale ja mam taki tutaj obronny nóż, bardzo ostry i to tak nacinam. Co jakieś dwa i pół centymetra robimy taką linię i nacinamy chlebek, żeby nam równomiernie popękał. Można oczywiście posypać makiem albo innymi nasionami, ale dzisiaj robię taki zwykły, prosty. Ok, pokrojone, nacinane. I teraz lekko podsypać, patrzcie, nie przygotowałem, lekko posypać mąką powierzchni chleba.
Przykrywamy ostrożnie garnek, bo pokrywka bardzo gorąca. I ponownie wkładamy do pieca. Tylko że teraz, jak Wam wspominałem, piec ma być nagrzany na dwieście stopni. Ale jak już chleb wchodzi do pieca, to zmniejszamy na sto osiemdziesiąt stopni i trzymamy go tak czterdzieści minut. Po czterdziestu minutach zdejmujemy pokrywkę i jeszcze pieczemy jakieś dziesięć do piętnastu minut, w zależności jaką, jak przypaloną skórkę chcecie. Ja tym razem to piekę w tym piecu elektrycznym, bo robię jeden chleb. Ten mój piec duży w kuchni, no to jest na więcej chlebów i nie ma co go włączać. Natomiast tutaj jeszcze jest ta zaleta, że on ma termoobieg. Ten mój piec w kuchni nie ma tego. Także na jeden chlebek to wystarczy w takim zwykłym piekarniku. Także e, teraz się będzie piekł. Po pieczeniu oczywiście pokażę Wam, jaki tego będzie efekt. Czas już minął i wyjmujemy chlebek. O, proszę. Zaraz go przełożę na siatkę i pokażę Wam, jak wygląda, ale muszę zmienić baterię, bo bateria mi siada. Przepraszam za małą niespodziankę, ale bateria wydawała się pełna, ale niestety siadła mi. E, także teraz wyjmujemy chlebek z tego garnka. Oczywiście też bardzo ostrożnie, bo jest piekielnie gorący. Zaletą szklanego naczynia to jest to, że chleb do niego nie przylega.
O proszę. I tak wygląda. Piękny, pachnący, chrupiący, świeży, bez żadnych zbędnych chemikali. Teraz należy go ostudzić i cieszyć się jego smakiem. Także wszystkim radzę robić taki chlebek, bo to ani niewielki wysiłek, ani dużo pracy, nie dużo pieniędzy, zresztą dużo taniej niż sklep, sklepu, niż chleb ze sklepu, a przy tym smaczny, zdrowy. Jak jest za dużo, to połówkę można zamrozić i, i następnie po odmrożeniu i nadal jest taki jak świeży. Także mam nadzieję, że Wam się chlebek podobał. I jeszcze muszę Wam powiedzieć, że ten przepis jest tak prosty, że właściwie nie ma siły, żeby nie wyszedł. On musi wyjść. Jak zrobić tak, jak mówiłem, to ten chleb musi być dobry. Także na razie kończę, ale jeszcze mam taką małą niespodziankę. Tylko muszę zrobić parę y, przygotowań, przesłać parę danych na, na komputer. To jeszcze do tego Wam coś pokażę, co zrobiłem parę dni temu. Wczoraj dostałem taką ładną butelkę pustą i napełniłem ją likierkiem mojej roboty. Ten likierek jest zrobiony z takiej rośliny, co się nazywa damiana. Damiana rośnie w Meksyku, w północno-zachodniej części szczególnie, najbardziej na tym półwyspie zwanym Baja California. Wspaniała roślina, wspaniałe zioło, zdrowe, bardzo interesujące, do tego smaczne, bardzo aromatyczne. Także też zrobię, robię z niego likierek. Skończyłem go parę dni temu i nalałem do tej butelki, ładnie to wygląda. No i będzie yy, dużo na deser do popijania dla mnie, bo to są jednak trzy litry. Yy, likierki też robię różne, różne, różnych smaków, szczególnie owocowe. Robię też z kawy. W tej chwili nie mam wielkich planów. Chyba będę robił z marakuja. Także jak będę miał marakuja i będę się do tego zabierał, to pokażę Wam, jak to robię. Naprawdę wychodzą mi te, bez chwalenia się, naprawdę mi wychodzą te likierki przednie. A też Wam polecam, bo to łagodne, smaczne, domowe roboty, przy tym dużo jest radochy. Także same korzyści.
Także to byłoby na dziś. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia.